Przekaz na dzisiejszy dzień. Mamy trzy karty, które były w ten sposób. As kielichów, ósemka mieczy i as mieczy. Teraz to jest bardzo ciekawa historia, bo przede wszystkim te asy, które idą w kierunku tej ósemki mieczy, chcą nam pokazać, że różne pozytywne zdarzenia, szanse, które chwyciliśmy, uwalniają nas z naszych iluzji. Bo karta ósemki mieczy jest taką kartą iluzji. I bardzo fajnie ją widać w tamtym deku, który jest tutaj. W sumie wam go pokażę. Pokażę wam tą kartę. Uwielbiam odzwierciedlenie ósemki mieczy w tym deku. Jak widać, to jest po prostu osoba, która w lustrze widzi, jakby była związana. A jak widać, w rzeczywistości ona nie jest związana. To jest idealne odzwierciedlenie. I ten miecz i ten kielich. Tym mieczem przekuwamy te więzy, a tym kielichem myjemy siebie, oczyszczamy z tego, co było pozostałością, z tej iluzji, z tego bycia w tej pułapce. I też chciałem jeszcze użyć tego deku jako rada dla ciebie, także zobaczmy, jaką mamy dla ciebie radę. Więc jakby wychodzisz z iluzji i jesteś w trakcie oczyszczania się z pozostałości tej iluzji, którą, jak widać na tej pułapce, no sama na siebie nałożyłaś. I tak to wygląda, że to my często sami nakładamy na siebie iluzji, bo nikt nie ma nad nami siły, wobec nas nie może. To my decydujemy, czy damy się komuś, czy nie. Nikt nie może nas do tego zmusić. My możemy ulec. My możemy zdecydować, że już nie chcemy walczyć, że się poddajemy, ale to zawsze my mamy tą siłę. Zawsze my. Tak. I zobaczmy rada. Pustelnik. Czas spędzony na spokojnej medytacji i wymownym odosobnieniu. Promieniuj swym światłem jako przykład dla innych. Poszukaj lub stań się mentorem duchowym. Odkrywanie siebie. Tak, <laughs> świeć swoim światłem. Znowu, <laughs> myślę, że wczoraj to samo, jak dobrze pamiętam, mówiłem. Świeć swoim światłem. Tak jak ten pustelnik. Życzę ci, żebyś świeciła swoim światłem i dziękuję za twój wysiłek, bo to na pewno uwalnianie się z tych więzów nie było łatwe. Także hej.